Nie szukaj prawdy pośród gwiazd, nie słuchaj mędrców pustych lat. Najprostszą odpowiedź znajdziesz ją w sobie. Nieważne miejsce ani czas, ogrody marzeń rosną tam, gdzie bije twe serce, gdzie bije serce.
Podpisanie historycznej dla gminy Jarocin umowy na budowę nowoczesnego zakładu zagospodarowania odpadów z siedzibą w Witaszyczu. Było to możliwe m.in. dzięki usilnym zabiegom burmistrza Stanisława Martuzalskiego w kwietniu roku ubiegłego, które zakończyły się bardzo pozytywnie dla gminy Jarocin. Zakończyły się pozyskaniem 85 milionów złotych unijnego dofinansowania. To także kolejne sprzyjające okoliczności, zmiana zarządu spółki, powołanie jednostki realizującej projekt, której nie było w momencie, albo była ona bardzo rozczłonkowana w momencie rozpoczynającej się procedury przygotowawczej do tej największej w historii jarocińskiego samorządu inwestycji. To dobre decyzje personalne zarówno w stosunku do prezesa zarządu, pana Mariusza Zadrożnego, jak i do wszystkich osób, które w sposób bardzo rzeczowy i fachowy zaangażowały się w ten projekt. To wreszcie zgodne z harmonogramem ustalonym z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej realizacja bardzo trudnych i największych w historii jarocińskiego samorządu postępowań przetargowych, w tym tego najważniejszego na 112 milionów złotych postępowania przetargowego na budowę części mechanicznej i biologicznej. Prezes dzisiaj to zaakcentuje. Myślę, że przez swoją skromność nie powinien o tym zapomnieć. Wczoraj tego nie wskazał na uroczystym podpisaniu, że był to przetarg, jeden z nielicznych w Polsce, który Krajowa Izba Odwoławcza i inne organy oceniły pozytywnie, nie wnosząc swoich uwag i zastrzeżeń. Państwa działania są spóźnione. Po pierwsze, w naszym przekonaniu wniosek o zwołanie sesji nadzwyczajnej w tych punktach nie spełnia przesłanek co do zasadności zwołania go w trybie sesji określonej jako sesja nadzwyczajna. Umowa została podpisana, jest to ogromny sukces. Prezes i firma wyłoniona w drodze postępowania przetargowego, która złożyła najtańszą ofertę, już od dzisiaj podejmuje działania zmierzające do rozpoczęcia tej największej inwestycji. I mimo wielu przeszkód, artykułowania nieuzasadnionych, krytycznych zarzutów, manipulowania faktami ze strony radnych ziemi jarocińskiej i przeszkadzania w realizacji tak dużego projektu, ten projekt udać się musi. Wczoraj prezes także podziękował oponentom, tym osobom, które nie wierzą, nie wspierają go, nie kibicują.
I to powoduje w nas jeszcze większe zacięcie, aby ten projekt dalej skutecznie realizować. Łopata i kask są atrybutem dobrego budowniczego, a takim się okazałeś, więc aby ta inwestycja wbrew tym osobom, które niekoniecznie sprzyjają temu projektowi, służyła Ci jak najlepiej, żeby ta inwestycja, która powstanie za 150 milionów złotych, wygenerowała nowe miejsca pracy, nowe wpływy i dobrze realizowała system gospodarki śmieciowej. Proszę bardzo.
Dziś pan mówi, że nasz wniosek o zwołanie sesji nadzwyczajnej jest spóźniony. Rzeczywiście jest spóźniony, bo wczoraj państwo podpisaliście umowę, ale kiedy 2,5 tygodnia temu na tej sali się spotkaliśmy, 3 tygodnie temu przed sesją, ostatnią sesją, kiedy pana pytałem na komisji budżetu o rozstrzygnięcia przetargów w spółce ZGO, to pan odpowiedział, że nie zna pan tych rozstrzygnięć, że pan nie wie, kiedy będą rozstrzygnięte. Pan nie zna rozstrzygnięć tych przetargów. Także proszę się zastanowić nad tym, co pan dziś mówi i przeanalizować to, co pan mówił 3 tygodnie temu. Bo 3 tygodnie temu pan nie wiedział, kiedy będzie przetarg rozstrzygnięty, nie znał pan wyników tego postępowania, a kilka dni po sesji odtrąbił pan na Facebooku, że już za kilka dni będzie podpisanie umowy. Czyli wtedy pan nas kłamał? Czy dziś pan opowiada bajki i odstawia cyrk z łopatą i z kaskiem? Także proszę o udzielanie informacji dziś konkretnych, a nie tak wymijających jak 3 tygodnie temu, kiedy pan odpowiedzialny za ten projekt nas radnych informował na komisji budżetu, że pan rozstrzygnięć tych przetargów nie zna i terminów rozstrzygnięć również pan nie zna.
5 marca zakończyła się kontrola Urzędu Zamówień Publicznych, która przeciągała się od początku stycznia. I jeżeli pan tutaj mówi o tym, że burmistrz nie wiedział, więc nie wiedział, kiedy ta kontrola się skończy. Ja też tego nie wiedziałem. Jak tylko się kontrola skończyła, zaprosiliśmy firmę Egip 6 marca do siedziby spółki, aby ustalić wspólną datę podpisania umowy i tą datę ustaliliśmy na 18 marca.
Czy jakiekolwiek zapisy umowy, która była na stronie ZGO od 5 sierpnia, zmieniły się w międzyczasie, czy żaden z tych zapisów nie uległ zmianie?
Na razie żaden z zapisów nie uległ zmianie. Oczywiście jasnym jest, że ulegnie zmianie harmonogram, to jest załącznik numer 2 do umowy w swoich podstawowych pierwszych elementach, czyli tam było tak, że styczeń jest podpisanie umowy, no wiadomo, że podpisanie umowy już jest w marcu, no to musimy to urealnić. I tak samo tam jest, z tego co ja pamiętam, termin wykonania projektu i uzyskania pozwoleń na budowę, to te wewnętrzne terminy też się mogą zmienić, z tym, że tak, jeżeli chodzi o zgodę Narodowego Funduszu, nie musimy do nich o to występować. Do 3 miesięcy możemy wewnątrz harmonogramu zmieniać terminy. Do 3 miesięcy. I to podejrzewam, że wydłużymy to gdzieś o 2 miesiące.
Bo kiedy analizowałem dwie inne umowy w ramach rozbudowy zakładu, czyli ten na system kogeneracji i ten dotyczący kwatery, To tam zapisano kary umowne w wysokości 0,2 wartości zamówienia za każdy dzień zwłoki. Natomiast w tym dużym projekcie umowy, w projekcie umowy dotyczącym tego dużego zamówienia na 112 milionów, nie ma mowy już o 0,2, tylko 0,02 i to nie od wartości zamówienia, tylko od wartości robót niewykonanych. Z czego wynika ta różnica między tymi dwiema umowami a tą trzecią umową?
To znaczy tak, ja panu powiem, umowa na ten duży projekt, czyli zadanie 1A, bazowana jest na innych tego typu umowach, które zostały zrealizowane, powiedzmy Masterpryty, MZK Stalowa Wola. To są takie rzędy wielkości, jeżeli chodzi o kary umowne. W tamtych umowach jest tak samo. To jest i tak około 20 paru tysięcy dziennie, licząc od całej wartości powiedzmy, że te kary zaczną się naliczać powiedzmy wcześniej. Natomiast tamte dwie umowy pozostałe są umowami małymi i tutaj jak chodzi o kogenerację, to jest tam budżet jest przeznaczony na 1 000 000 złotych na kogenerację, znaczy przepraszam, na promocję, a na kogenerację jest około 5 milionów złotych, także tutaj te kary mogliśmy zastosować większe. To nie wystraszy potencjalnych wykonawców. Natomiast jeżeli tutaj by kara była ustalona na tym samym poziomie, powiedzmy 0,2%, no to wie pan, to już za każdy dzień zwłoki jest ponad 200 tysięcy złotych. No kto by wystartował? A poza tym mówię, jest to normalnie przyjęte w tego typu przetargach, że takie wysokości kar umownych są.
A czy pan dopuszcza w ogóle taką możliwość, że firma wykona, bo tam jest ryczałtowa opłata, czyli 112 milionów robót dodatkowych nie można wykonać, tak? Dobrze rozumiem? Czyli ze 112 milionów firma przerobi, nie wiem, 110 milionów złotych i z jakiegoś powodu nie przerobi 2 milionów złotych. Czyli będziemy mieli odsetki liczone od 2 milionów złotych, 2 setne od 2 milionów złotych, a opóźnienia będą następowały od zakończenia całej inwestycji. I teraz tak naprawdę trochę przechodzę do powiązania tej umowy z umową, którą ma ZGO z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska. Czy ta umowa z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska przewiduje możliwość, inaczej, do kiedy musi być ta inwestycja zrealizowana i ewentualnie o ile mogłaby się w czasie obsunąć, żeby to nie groziło jakimiś konsekwencjami dla ZGO, na przykład w postaci zwrotu dotacji w całości bądź też w części. Czyli pierwsze pytanie dotyczy tej sytuacji, gdzie prawie całe zadanie jest zrobione, no ale czegoś jeszcze nie skończyli i odbiorów końcowych nie mamy. A drugie, jak się ma umowa z Narodowym Funduszem do umowy z firmą Equity?
Jeżeli chodzi, ja zacznę może od tego drugiego, od drugiej części pytania. Jeżeli chodzi o możliwość wydłużenia kontraktu, jeżeli mówimy o końcowych jego datach, mamy zapas około 2 miesięcy. Te dwa miesiące możemy jeszcze sobie tutaj pozwolić na wydłużenie, z tym, że my tego w ogóle nie bierzemy na razie pod uwagę. Natomiast nie za bardzo rozumiem, o co panu chodzi, jakieś odsetki od 2 milionów niewykonanych. Ja powiedziałem, że na koniec końcowa faktura to jest około 40% wartości kontraktu, także jeżeli oni czegoś nie wykonają za 2 miliony, to nie rozumiem, o co panu chodziło.
Czyli chodzi mi o kary dla tego wykonawcy. Czyli rozumiem, że ostatnia faktura jest od 40% ze 112 milionów, tak?
Tak.
Czyli nie mogą na przykład, firma nie może przerobić, nie wiem, robót za 100 milionów złotych, nie wykonać za 12 milionów złotych i wtedy odsetki liczymy tylko od tych 12 milionów, czy od 2 milionów nieprzerobionych, ale i następujących już po terminie zapisanym w umowie. Taka sytuacja nie może wystąpić.
Tak nie będzie, tak. Nie, nie.
Czyli 60% jest fakturowane jakby na bieżąco.
Bieżąco, tak, bieżąco. Z tym, że są oczywiście podane, my dokładnie mamy podane kwoty kwartalne, maksymalne kwoty kwartalne, powyżej których wykonawca nie może nam zafakturować, bo to się znowu wiąże, to jest w powiązaniu z wypłatami dofinansowania przez Narodowy Fundusz.
To jeszcze raz, żebym był spokojniejszy. 60% można fakturować na bieżąco i firma, kiedy 60% zafakturuje, to później kolejne 40% nie można podzielić na drobniejsze faktury, tylko ostatnią fakturą dopiero jest opłacane, tak?
Nie, jest to faktura końcowa. Tak.
Czyli ewentualne odsetki byłyby liczone od
Od całości.
40 paru milionów złotych.
Tak.
Czyli tych 40%
Czy nie tych 2 milionów, które są niewykonane, tylko od całości faktury.
ostatniej faktury.
Ostatniej faktury.
Okej, dziękuję.